Siemaneczko, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam informacje z gry e, i tak naprawdę co zostało nowe wprowadzone lub gdzie mamy zniżki i tak dalej, i tak dalej. Więc e, w dniu dzisiejszym wlazł nowy BattlePass, który tak naprawdę jest dosyć, e, powiedziałbym, interesujący ze względu na maszynę, jaką mamy e, możliwość do zdobycia, tak? A dokładnie mamy Heinkla sto siedemdziesiąt siedem A trzy, czyli tak naprawdę nowy niemiecki bombowiec, który jest wyposażony w dosyć ciekawe uzbrojenie, a dokładnie tym ciekawym uzbrojeniem jest właśnie oto to. Czyli tak naprawdę można powiedzieć ciężki pocisk przeciwpancerny kierowany. Bodajże jeden z najwcześniejszych właśnie tego typu pocisków kierowanych. Jest on naprowadzony za pomocą radia w takie dosyć, dosyć toporne, mniej więcej mm, używa się to do, dosyć, jest to tak samo naprowadzone jak Fritz X, więc wiadomo, nie jest to nic nadzwyczajnego, ale jest to dosyć fajna rzecz, szczególnie że to jest na tak naprawdę B R-ze, gdzie nikt nie spodziewa się, że może zarobić właśnie yy, tak dużym i tak ciężkim pociskiem. A więc dobrze, pokażę wam, jak to tu tak naprawdę się zachowuje. Yy, od razu mówię, po, te pociski mają jedną zasadniczą wadę albo inaczej zaletę. Wszystko zależy od tego, jak to dobrze to ogarnia. Yy, chodzi o to, że te pociski są dosyć, e, można powiedzieć, ciężkie. Przez to, że one są dosyć ciężkie, no to niestety mają bardzo dużą tendencję do tego, że e, w początkowej fazie lotu e, są bardzo powolne. Oczywiście później one przyspieszają, żeby nie było, ale no, początkowa faza lotu jest po prostu tragiczna dla tych pocisków. I jeżeli sobie strzelicie, a jesteście nisko nad ziemią, właśnie z tego typu uzbrojenia, no to prawdopodobnie siebie sami zabijecie, ze względu na to, jakie, jaki to ma opad na początku. No więc dobrze. E, oczywiście bombowiec e, ten jest dosyć, mógłbym powiedzieć, interesujący, a to ze względu na to, że nie mamy tutaj celownika bombowego. Więc tak, jest to takie dosyć, dosyć ciekawe. Jak sami widzicie, bomba sobie nasza leci i kierujemy nią właśnie w taki oto sposób. No, bomba, rakieta po prostu.
No. Wiadomo, trzeba się z tego nauczyć korzystać, ale jest to dosyć, dosyć fajna maszynka, za właśnie ze względu na te pociski. Mm, dobrze. Oprócz tego do zdobycia mamy również kilka innych maszyn. Przede wszystkim w momencie, kiedy odblokowujecie trzydziesty ósmy poziom, możemy dostać pojazdy z Battle Passa, z Battle Passów ogólnie poprzednich. Czyli możemy dostać właśnie T pięćdziesiąt pięć E jeden, Toldiego dwa A, S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden łamane na dwadzieścia dwa, czyli po prostu, e, tego, który ma długą armatę siedemdziesiąt pięć milimetrów niemiecką i bardzo ciekawą maszynę, jaką jest Kahi, czyli tak naprawdę, już wam go pokażę, o ile on tutaj gdzieś jest. A nie, niestety go nie ma. E, ogólnie to jest, e, ten taki duży, japoński, pływający czołg. Można byłoby to tak nazwać. A więc dobrze. Mm, więc tutaj mamy właśnie to. Oprócz tego, y, w Battle Passie jest do zdobycia Murmańsk, czyli tak naprawdę okręt, y, dobrze znany, y, tym ludziom, którzy grają flotę i grali troszeczkę, y, konstrukcjami amerykańskimi. Bo jest to dokładnie ten sam okręt, który znajduje się u Amerykańca na poziomie pięć, bodajże trzy. Tak. I jest to dokładnie to. Czyli Reland, y, typ Omaha, tak? Ewentualnie Trenton, obojętnie. Y, więc tak naprawdę dostajemy coś takiego. No i właśnie tam ten, y, samolocik. Ok, jeżeli chodzi ogólnie o grę, no to dostaliśmy zniżki, wiadomo, na wszystkie tak naprawdę maszyny. Czyli jeżeli ktoś ma dużo maszyn do zakupu, jak najbardziej może kupywać, bo mamy pięćdziesiąt procent taniej. Dodatkowo mamy jeszcze zniżkę na konto premium, yy, i wtedy konto premium zależnie mamy albo na dziewięćdziesiąt dni za dwa i pół tysiąca, yy, golda, albo trzysta sześćdziesiąt pięć za siedem i pół. Więc jest tak całkiem, całkiem w porządku. Oczywiście do gry również wrócił U H jeden C X M trzydzieści, czyli, e, bardzo interesujący śmigłowiec, a to ze względu na, na t-, jego uzbrojenie, a dokładniej działka kaliber trzydzieści milimetrów, mm, które tak naprawdę jeżeli złapniecie coś, co nie jest do końca, e, odporne, tak? Nie jest jakoś mega opancerzone, powiedzmy jakiegoś B T R-a, z B M P K lub coś podobnego, no to z tych działek go po prostu przyżeracie. Więc tak to oto wygląda. I ogólnie c-, całkiem, całkiem fajne takie maszyny.
Takie fajne zniżki weszły nam z racji tego, że są urodziny po prostu War Thundera. Więc nic. To by był taki odcinek newsowy, więc dzięki wielkie za oglądanie. Ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się w niedzielę. Dzięki wielkie, cześć.